Tragiczna śmierć Amy Winehouse. Amy Winehouse oficjalnie zmarła z powodu zatrucia alkoholowego dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące jedenastego roku. Chociaż ludzie na całym świecie opłakiwali tę nagłą stratę, niewielu tak naprawdę było zaskoczonych. W końcu historia, jak Amy zmarła, była tragicznie zapowiedziana przez jej sposób życia. Jeszcze zanim stała się sławna, Winehouse lubiła pić alkohol i palić marihuanę. Ale kiedy stała się międzynarodową gwiazdą, zaczęła eksperymentować z twardymi narkotykami takimi jak heroina i kokaina. Pod koniec swojego życia często była zbyt pijana, aby wejść na scenę i wystąpić. To, co jest bardzo smutne, to fakt, iż wydaje się też, że nie miała zbyt odpowiedniego wsparcia wśród swoich bliskich. Jak ukazuje nagrodzony Oscarem dokument Amy, jej własny ojciec wahał się, czy aby na pewno powinna pójść na odwyk, kiedy najbardziej tego potrzebowała. Nie był jednak jedyną osobą w otoczeniu Amy, która była obwiniana za jej upadek, a po śmierci oskarżenia padały w każdą stronę. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o smutnym końcu życia Amy Winehouse. Odcinek powstał w odpowiedzi na ten komentarz, bo tak działa ten kanał. Wy piszecie, o kim chcielibyście usłyszeć odcinek, a ja to realizuję. Zaczynamy. Wczesne życie. Amy Jade Winehouse urodziła się czternastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Londynie w Anglii. Wychowywana w średnio zamożnym domu, marzyła o zostaniu muzykiem już od wczesnych lat życia. Jej ojciec Mitch często śpiewał jej piosenki Franka Sinatry. Rodzice Winehouse rozwiedli się, gdy miała dziewięć lat. Obserwowanie rozpadu ich małżeństwa w tak młodym wieku pozostawiło w jej sercu poczucie melancholii, które później wykorzystywała w swojej muzyce. Było jasne, że Amy chciała, aby jej piękny głos był słyszalny. W wieku dwunastu lat złożyła podanie do Sylvia Young Theatre School, gdzie rozpoczęła realizację swoich marzeń. Chcę iść tam, gdzie będę zmuszona do maksimum, a może nawet więcej, mówiła. Przede wszystkim mam marzenie, aby być bardzo sławną. Pracować na scenie to życiowa ambicja. Chcę, aby ludzie słyszeli mój głos i po prostu zapominali o swoich problemach na pięć minut. Amy Winehouse podjęła inicjatywę, aby spełnić swoje marzenia, pisząc piosenki od czternastego roku życia i nawet tworząc hip-hopową grupę ze swoimi przyjaciółmi. Ale jej prawdziwa kariera zaczęła się w wieku szesnastu lat, kiedy inna piosenkarka przekazała jej demo do wytwórni, która szukała jazzowej wokalistki. Ta taśma ostatecznie doprowadziła ją do pierwszego kontraktu płytowego, który podpisała w wieku dziewiętnastu lat. Zaledwie rok później, w dwa tysiące trzecim roku, wydała swój debiutancki album Frank i zdobyła uznanie krytyków.
Winehouse zdobyła kilka nagród za album w Wielkiej Brytanii, ale w tym samym czasie już rozwijała reputację imprezowej dziewczyny. Prawdziwa powaga jej uzależnień wkrótce się ujawniła i gwałtownie wzrosła po spotkaniu mężczyzny o imieniu Blake Fielder-Civil. Burzliwy związek z Blake'iem, alkoholem i narkotykami. Z trzecim albumem na brytyjskich listach przebojów marzenie Amy Winehouse zaczynało się spełniać. Ale mimo swojego sukcesu zaczęła odczuwać niepokój przed coraz większą publicznością. Aby się odprężyć, spędzała dużo czasu w lokalnych pubach w dzielnicy Camden w Londynie. Tam spotkała swojego przyszłego męża Blake'a. Chociaż Amy od razu zakochała się w mężczyźnie, to wielu było zaniepokojonych nowym związkiem. Amy zmieniła się z dnia na dzień po spotkaniu z Blake'iem, wspominał jej pierwszy menadżer Nick Godwin. Brzmiała zupełnie inaczej, jej osobowość stała się bardziej odległa i wydawało mi się, że to przez narkotyki. Kiedy ją poznałem, paliła trawkę, ale uważała, że ludzie, którzy biorą twarde narkotyki, są głupkami. Śmiała się z nich. Blake sam później przyznał, że wprowadził Amy Winehouse do kokainy i heroiny. Wszystko się pogorszyło po wydaniu drugiego albumu Back to Black, który w dwa tysiące szóstym roku wyniósł ją na międzynarodową sławę. Chociaż para była na zmianę razem i osobno przez jakiś czas, ostatecznie pobrali się i wzięli ślub. A było to w Miami na Florydzie w dwa tysiące siódmym roku. Dwuletnie małżeństwo pary było bardzo burzliwe, obejmując serię publicznych aresztowań, od posiadania narkotyków po napaść. Para zdominowała prasę i to zazwyczaj nie z pozytywnych powodów. Ale ponieważ Winehouse była gwiazdą, większość uwagi skupiała się na niej. Chociaż Back to Black eksplorował temat nadużywania substancji, ujawniał także odmowę Winehouse do pójścia na odwyk. Kontynuowanie pracy było najwyraźniej ważniejsze w tym czasie. To przypuszczenie niejako zostało potwierdzone w momencie, gdy album stał się jej najbardziej udanym i przyniósł jej pięć z sześciu nagród Grammy, do których była nominowana. Winehouse nie mogła osobiście uczestniczyć w ceremonii w dwa tysiące ósmym roku. Problemy prawne uniemożliwiły jej uzyskanie wizy do U S A. Musiała przyjąć nagrodę z Londynu, zdalnie. W przemówieniu podziękowała swojemu mężowi, który wtedy siedział w więzieniu za pobicie właściciela pubu i próbę przekupienia go, aby nie zeznawał. W tym samym roku jej ojciec twierdził, że Amy ma rozdemę płuc z powodu nadużywania kokainy. Później wyjaśniono jednak, że miała wczesne objawy tego, co mogło prowadzić do rozdemy, a nie pełnowymiarowe schorzenie. Jej upadek był już jednak w pełnym pędzie. Chociaż podobno przestała brać narkotyki w dwa tysiące ósmym roku, nadużywanie alkoholu było dla niej ciągłym problemem. W końcu poszła na odwyk. Wielokrotnie. Ale się to nie udało. W pewnym momencie rozwinęły się u niej także zaburzenia odżywiania, a w dwa tysiące dziewiątym roku Amy i Blake rozwiedli się.
Tymczasem jej niegdyś jasna gwiazda zdawała się gasnąć. Odwoływała koncert za koncertem, w tym długo oczekiwany występ na Coachelli. W dwa tysiące jedenastym roku niewiele pracowała, a kiedy już występowała na scenie, ledwo mogła śpiewać bez mamrotania czy przewracania się. Tak naprawdę zmierzała tylko w jedną stronę. Ostatnie dni i tragiczna śmierć Amy Winehouse. Zaledwie miesiąc przed śmiercią Amy Winehouse w dwa tysiące jedenastym roku rozpoczęła trasę powrotną występem w Belgradzie w Serbii. Ale to była totalna katastrofa. Wyraźnie pijana Winehouse nie pamiętała słów swoich piosenek, ani nawet w jakim mieście się znajduje. Wkrótce publiczność złożona z dwudziestu tysięcy osób buczała głośniej niż muzyka, a artystka została zmuszona zejść ze sceny. Nikt wtedy nie wiedział, że to będzie ostatni koncert, jaki kiedykolwiek da. Tymczasem doktor Winehouse, Christina Romit, próbowała przez miesiące przekonać ją do terapii psychologicznej. Ale według doktor Winehouse była przeciwniczką takich rozwiązań, dlatego ta skupiła się na jej zdrowiu fizycznym i przepisała Librium, aby poradziła sobie z odstawieniem alkoholu i lękiem. Niestety Amy Winehouse nie była w stanie zobowiązać się do trzeźwości. Próbowała powstrzymać się od picia przez kilka tygodni i przyjmowała swoje leki zgodnie z zaleceniami. Była po prostu znudzona i naprawdę nie chciała słuchać rad lekarzy. Winehouse zadzwoniła do swojej lekarki po raz ostatni dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące jedenastego roku, noc przed swoją śmiercią. Lekarka wspomniała, że piosenkarka była spokojna. Powiedziała jej, że nie chce umrzeć. Podczas rozmowy Winehouse stwierdziła, że była w trzeźwości od trzeciego lipca, ale wróciła do picia już dwudziestego lipca. Po przeproszeniu za zmarnowanie czasu zakończyły rozmowę. Tej nocy Winehouse i jej ochroniarz Andrew Morris nie spali do drugiej nad ranem, oglądając filmy z jej wczesnych występów na YouTube. Morris wspominał, że artystka śmiała się i była w dobrym nastroju podczas swoich ostatnich godzin. Następnego ranka o dziesiątej próbował ją obudzić, ale wydawało się, że jeszcze śpi i chciał pozwolić jej odpocząć. Około piętnastej Morris zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Było cicho, co wydawało się dziwne, wspominał. Była w tej samej pozie co rano, sprawdziłem jej puls, ale nie mogłem go znaleźć. Amy Winehouse zmarła z powodu zatrucia alkoholem. W swoich ostatnich chwilach była sama w łóżku z pustymi butelkami po wódce rozrzuconymi na podłodze obok niej. Lekarz medycyny sądowej później zauważył, że miała poziom alkoholu ponad pięciokrotnie przekraczający legalny limit do prowadzenia pojazdów w Anglii. Śledztwo w sprawie śmierci Amy Winehouse. Po długotrwałej walce z alkoholizmem Amy Winehouse dołączyła do tragicznego klubu dwadzieścia siedem, grupy ikonicznych muzyków, którzy zmarli w wieku dwudziestu siedmiu lat. Śmierć Amy Winehouse pozostawiła jej rodzinę, przyjaciół i fanów w żałobie. Krótko po tym, jak wiadomość dotarła do mediów, oskarżenia padały w każdą ze stron.
Niektórzy obwiniali ojca Winehouse, Mitcha, który kiedyś słynnie powiedział, że jego córka nie musi iść na odwyk. Później niby zmienił zdanie. W filmie dokumentalnym Amy z dwa tysiące piętnastego roku pokazano go mówiącego coś podobnego, ale w wywiadzie dla The Guardian twierdził, że wideo zostało tak specjalnie zmontowane. Amy upadła, była pijana i uderzyła się w głowę. Przyszła do mojego domu ze swoim menadżerem, który powiedział: ona musi iść na odwyk, ale ona nie piła codziennie. W filmie brzmi to, jakbym powiedział: nie, nie musi iść na odwyk. W rzeczywistości powiedziałem, nie musi iść na odwyk teraz. Zmontowali to tak specjalnie. Były mąż Winehouse również był obwiniany. W rzadkim wywiadzie z dwa tysiące osiemnastego roku Blake odrzucił te oskarżenia. Twierdził, że rola narkotyków w ich związku była mocno przesadzona przez media, podobnie jak jego rola w jej upadku. Czuję, że jestem jedyną osobą, która wzięła odpowiedzialność, powiedział. Czuję, że może od czasu ostatniego filmu o Amy, który ukazał się dwa lata temu, nastąpiła pewna zmiana w obwinianiu innych stron, ale wcześniej i prawdopodobnie nadal teraz jestem jedyną osobą, która wzięła jakąkolwiek odpowiedzialność. Inni zaś obwiniali media, które często przedstawiały Winehouse jako kłopotliwą diwę. Jeden z fanów zauważył: widzieliśmy jej pogarszający się stan każdego dnia, na każdym zdjęciu. To było, jakbyśmy byli z nią w podróży. Tak wiele osób po prostu chciało, żeby się jej polepszyło. Bliski przyjaciel Amy podsumował to w ten sposób. Tak, zrobiła to sobie. Tak, była autodestrukcyjna, ale była też ofiarą. Wszyscy musimy wziąć na siebie trochę odpowiedzialności. My, publiczność, paparazzi. Była gwiazdą, ale chcę, żeby ludzie pamiętali, że była też tylko dziewczyną. Przypominam, że niedawno ruszył mój profil na Patronite, a dzięki zostaniu moim patronem możecie przyczynić się do rozwoju tego kanału, czyli na przykład doprowadzić do sytuacji, że odcinki będą dłuższe. Trzymajcie się, dobrego tygodnia, na razie, elo.